Do tego zawodu nie można się przygotować. Jest dużo niewiadomych, dużo takich momentów, w których nie wiemy, w których po prostu po ludzku coś nie wychodzi.
Jest atmosfera szczególna, fajna, bo jest taka naturalna, normalna. Dużo się dzieje, różnych rzeczy, nie tylko filmowych.
Kiedy dowiedziałam się, że będzie w Kazimierzu, a ja akurat przyjechałam, to czym prędzej rzuciłam wszystkie walizki po prostu i przybiegłam, żeby posłuchać to, co ma do powiedzenia.
Odkryłem się trochę więcej w tej poezji, którą napisałem. Cały czas myślałem o tym i dążyłem do tego, żeby być bardziej tajemniczy, żeby być bardziej tajemnym, ale okazuje się, że się nie dało, że trzeba wylać to z siebie.
Jak się pani podoba na festiwalu?
Bardzo. <laughs> Bywam tu regularnie. Rób mi zdjęcia!
Jak się robi kino, to jest no, no niestety chaos i tłum ludzi i mnóstwo kompromisów.